Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Reflektory to nie tylko ważny element bezpieczeństwa w samochodzie, ale także element, do którego używania jesteś prawnie zobowiązany. Jeśli nie używasz świateł przednich podczas jazdy nocą, możesz otrzymać kosztowny mandat, a nawet mandat stały, jeśli jedno ze świateł nie działa prawidłowo. Reflektory zostały zaprojektowane tak, aby zapewnić maksymalną widoczność podczas prowadzenia pojazdu. Oświetlają drogę przed pojazdem, gdy jest ciemno, a nawet mogą być używane do poprawy widoczności w niekorzystnych warunkach pogodowych. Co równie ważne, reflektory sprawiają, że pojazd jest widoczny dla nadjeżdżających pojazdów, co ma zasadnicze znaczenie dla bezpieczeństwa na drodze. Aby korzystać z reflektorów, należy je najpierw włączyć. Proces ten różni się nieco w zależności od marki i modelu samochodu, ale w większości przypadków reflektory działają w podobny sposób we wszystkich pojazdach. Korzystanie z reflektorów jest niezwykle proste i zajmuje tylko kilka sekund. Część pierwsza z czterej. Identyfikacja elementów reflektora. Krok 1. Znajdź elementy sterujące reflektorami. Elementy sterujące reflektorami prawie zawsze znajdują się w jednym z dwóch miejsc. Pierwsza prawdopodobna lokalizacja znajduje się na jednej z dźwigni wystających z obu stron kolumny kierownicy. Druga prawdopodobna lokalizacja znajduje się na desce rozdzielczej po lewej stronie kierownicy. Jeśli elementy sterujące reflektorami nie znajdują się w jednym z tych dwóch miejsc, należy je znaleźć gdzieś na desce rozdzielczej. Centrum sterowania lub kierownicy. Wskazówka. Reflektorom zwykle towarzyszy symbol odwróconej żarówki lub słońca. Poszukaj tego symbolu, aby znaleźć reflektory w samochodzie. Krok 2. Określ znaczenie symboli reflektorów. Aby użyć prawidłowego ustawienia reflektora, należy zidentyfikować różne symbole reflektorów. Reflektory zostaną automatycznie wyłączone, co zwykle oznacza symbol pustego okręgu lub słowo off. Pojawi się również symbol dwóch świateł skierowanych w przeciwnych kierunkach, oznaczający światła postojowe lub światła do jazdy dziennej. Na końcu znajduje się symbol dużego światła skierowanego w lewo, wygląda jak litera D z wychodzącymi z niej liniami, który oznacza główne reflektory. Jeśli pojazd jest wyposażony w automatyczne reflektory, będą one oznaczone słowem auto lub litera A umieszczona w odwróconym reflektorze. Wskazówka. Jeśli pojazd jest wyposażony w światła przeciwmgielne, symbol będzie znajdował się w pobliżu elementów sterujących głównych reflektorów, ale nie w jednej linii z innymi elementami sterującymi. Światła przeciwmgielne SA oznaczone symbolem podobnym do symbolu reflektorów, ale ze światłem pochylonym w dół.
Część druga z czterej. Korzystanie z reflektorów. Krok 1. Włącz reflektory. Obracaj przełacznik reflektorów, a Z znajdzie się na wybranym ustawieniu. Każde ustawienie ma wycięcie, które wyraźnie wskazuje, że przełacznik znajduje się we właściwym miejscu. Wskazówka. Po przełaczeniu przełacznika reflektorów na ustawienie automatyczne, reflektory włączają się lub wyłączają automatycznie. W zależności od aktualnego poziomu oświetlenia na zewnątrz pojazdu. Krok 2. Wyłaczanie reflektorów. Po zakończeniu upewnij się, że wyłaczyłeś reflektory. W tym celu wystarczy ustawić przełacznik reflektorów w pierwotnym położeniu OFF. Ostrzeżenie. Pozostawienie włączonych reflektorów po wyłaczeniu pojazdu spowoduje rozładowanie akumulatora. Światła mogą pozostać włączone przez ograniczony czas, zanim akumulator się rozładuje. Aby tego uniknąć, samochód wyemituje sygnał dźwiękowy, gdy światła są włączone, ale zapłon jest wyłaczony. Część trzecia z czterej. Używanie świateł drogowych i przeciwmgielnych. Krok 1. Włącz światła drogowe. Światła drogowe zapewniają dodatkowe światło, gdy jest bardzo ciemno. Aby włączyć światła drogowe, popchnij dźwignię kierunkowskazów do przodu lub pociągnij je do siebie, w zależności od samochodu, a Z się zatrzaśnie. Aby wyłaczyć światła drogowe, należy przywrócić dźwignię do pierwotnego położenia. Gdy światła drogowe są włączone, na desce rozdzielczej świeci się niebieski symbol podobny do symbolu reflektora. Ostrzeżenie. Światła drogowe zwiększają widoczność, ale powodują również intensywne odblaski, które ograniczają widoczność otoczenia. Zawsze wyłaczaj światła drogowe, gdy na drodze panuje ruch lub gdy znajdujesz się bezpośrednio za innym pojazdem. Krok 2. Włącz światła przeciwmgielne. Światła przeciwmgielne mogą być używane jako dodatek do reflektorów, aby zwiększyć widoczność w mgliste, zamglone lub deszczowe dni. Aby włączyć światła przeciwmgielne, przekręć przełacznik świateł przeciwmgielnych lub naciśnij przycisk świateł przeciwmgielnych, zależy to od samochodu. Ten przełacznik lub przycisk znajduje się bezpośrednio obok elementów sterujących reflektorami. Część czwarta z czterej. Konserwacja reflektorów. Krok 1. Sprawdź, czy reflektory działają. Aby zapewnić bezpieczeństwo i uniknąć mandatów, należy często sprawdzać, czy wszystkie światła działają. Najlepszym sposobem na to jest poproszenie znajomego, aby stanął przed pojazdem podczas przełaczania ustawień reflektorów. Upewnij się, że sprawdza on oba przednie światła. Jeśli nie masz nikogo, kto mógłby ci pomóc w tym zadaniu, możesz zaparkować pojazd przed solidna ściana i zobaczyć odbicie świateł podczas zmiany ustawień.
Uwaga! Jeśli zauważysz, że jeden lub więcej reflektorów nie działa, należy je natychmiast wymienić. Krok 2. Zwracaj uwagę na ostrzeżenia dotyczące reflektorów. Jeśli system reflektorów ulegnie awarii, na panelu sterowania zwykle pojawia się lampka ostrzegawcza. Często jest to migający wskaźnik reflektorów, wskaźnik reflektorów z symbolem X lub wskaźnik reflektorów z wykrzyknikiem obok. Po zauważeniu wskaźnika reflektorów należy jak najszybciej skontaktować się z certyfikowanym mechanikiem w celu sprawdzenia systemu. Wskazówka. Jeśli zauważysz, że na desce rozdzielczej zapalił się symbol reflektora, upewnij się, że jest to lampka ostrzegawcza, a nie wskaźnik świateł drogowych. Korzystanie z reflektorów jest bardzo proste. Po kilkukrotnej jeździe samochodem włączanie i wyłączanie reflektorów stanie się druga natura. Nie zapomnij regularnie sprawdzać reflektorów, aby upewnić się, że działają prawidłowo i czyścić je, aby zapewnić najlepsza widoczność podczas jazdy.